Siemaneczko, ja jestem Adyku, a dzisiaj jestem na serwerze Minecraft, jak dobrze pamiętam chyba nazwę. Tak, serwer jest dość fajny, 20 slotów. No, jakby wam to powiedzieć, no na razie nikogo ze mną nie ma, ale administracja jest bardzo fajna, przyjacielska, regulamin jest, spawn jest, działki jest, są, pięknie wszystko jest. Właśnie teraz buduję z moim kolegą, który ma ZW PvP, które będzie wyglądać w taki sposób. Spawnu wam nie pokażę. Jeśli by chcieliście zobaczyć spawn, to zapraszam na ten serwer. IP będzie w kolejnym odcinku, bo serwer jest na razie jeszcze w budowie. Tak, bo jeszcze wszystko administracja ogarnia. Jak się dobrze złoży, to zostanę tu kid modem. Tak. Jeśli by ktoś chciał, to chyba VIP, nie wiem, bo jeszcze nie jest ustalona cena, tak mi się zdaje. No tak, filmik może jeszcze dzisiaj spróbuję wrzucić, ale nie wiem, czy mi się uda. Więc no jakby wam to powiedzieć, no serwer jest bardzo fajny, warpów już mamy, jest działki, gildia, sklep, surowce, test, warpy, czyli wszystkie. A test jest spawn stary, bardzo stary, więc to już chyba można usunąć. Serwer istnieje od niedawna. Założyciel to... Nie pamiętam jego niku. A na spawn nie będę szedł, żeby go zobaczyć, bo to jest tajemnica. Wszystko jest jeszcze ogarniane na ten serwer, więc jeśli będzie jakiś bug, to zgłaszajcie. Regulamin serwera też proszę czytać, bo jest bardzo ważny. Tak, jeśli by ktoś chciał jeszcze coś dowiedzieć się o tym serwerze, to piszcie w komentarzach, bo ja naprawdę zachęcam do grania na tym serwerze, bo mi się bardzo spodobał. A zresztą wracam po krótkim cięciu. Wracam po krótkim cięciu, tak, założyciel to Zabazuchu, coś chyba tak. Hadadmin Przemioło, admin Mimo 123, admin Kapselek 321. I tutaj mamy takiego pięknego naszego kolegę, nie ma go teraz na serwie, to jest NPC, a tu jest jego duża podobizna. Tak, tutaj jest takie coś. Działki są jeszcze też w budowie, bo jest je jeszcze mało. No tak. A poczekajcie, może mi się uda dodać jednego z administratorów, więc proszę poczekać.
Siema.
Tak, udało mi się zadzwonić do mojego kolegi mimo jeden...
Ala, chcesz powiedzieć mojemu koledze cześć?
No, ja nagrywam teraz.
A co?
No, z twojego serwera.
Aha.
Przywitaj się z YouTube'em.
A, spoko.
No, przywitaj się.
Dzień dobry.
Tak, to jest ten admin, którego wam wasz...
Dzień dobry, powiedziałem.
No a co, myślisz, że oni ci teraz odpowiedzą?
Co?
Myślisz, że oni ci teraz to odpowiedzą?
A ja nie wiem.
Spawnu wam nie będę pokazywał, bo to jest niespodzianka. Regulamin serwera też proszę czytać.
Rarata kupy.
Chciałbyś coś dodać? Halo?
Czekaj.
Spoko.
Idę ci poczekaj.
Przepraszam za moje... O, rozłączył się. Nie wiem dlaczego. Działki wyglądają oto w ten sposób. Tak będą wyglądać. No, będą mniejsze na pewno, bo to było za duży teren i mapy wam by nam nie starczyło. O, tam są działki. To chyba jest 15 na 15, jak mi się wydaje. O, wpadki. Tak, warp działki. Jest ich jeszcze mało, bo serwer jest 20-slotowy, więc chyba będzie starczyło. Nie wiem. A tak jak mówiłem, IP będzie w kolejnym odcinku, więc proszę o cierpliwość, bo... Oj, spadłem do wody. Tak, bo ja chciałbym naprawdę dla was tego serwera nagrywać, no ale mi jeszcze tak za bardzo to nie mam z czego, bo jeszcze serwer nie jest prawie gotowy, ale mogę wam jeszcze pokazać ten serwer. Są gildie. Dokładnie mogę wam to pokazać. Help. Tak, Citizens, no, przejdę dla perspektywy graczy. To jest chyba to. Nie wiem. Tak, rejestracja tu też jest. Azranks, VIPy i super VIPy. Nie wiem, czy będą. Nie obiecuję.
Serdecznie zapraszam na serwer, bo serwer będzie już dzisiaj otwarty, albo będzie jutro, ale to już jest ostatnia decyzja, więc nie wiadomo, kiedy zostanie wrzucany. I czas na pozdrawienia. Serdecznie pozdrawiam Zabazaku. <laughs> Mam nadzieję, że dobrze powiedziałem nick. Minimo 123, Kubo 00, Przechus, Natkę. Tak, tam nie będę szedł. No i co jeszcze mogę wam pokazać? No już chyba nic. No to koniec. No. To widzimy się w następnym odcinku, który będzie niebawem, więc czekajcie. Na razie. Narka.